Zdarzbóg. Coś się zniweczyło i nie dało się zapisać, to raz jeszcze rzeknę. Na wolnej elekcyi wynik Jakuba Ludwika Sobieskiego to jest jakiś blamaż. Ja dumam, że ta Polska do diabła głupia szlachta, ta kurwa konfederacja imbecyli, która wotowała na tych chamów, kurwich macierzy synów z Saksonii, to jest jakaś do diabła niekoherencja. Li tylko tyle dla was, jeśli tyle dla was, panowie bracia, taki zapał dla dobra Rzeczypospolitej jak mój, gdzie zostawiłem jeś moje domowe ognisko, osobiste sprawunki, ziemię moje i wszystek rzeczy dla was znaczyło to tylko 7 czy 8 dziesiątek kresek. To was się powinno chędożyć, kurwa. Tak się powinno was chędożyć, jak tylko was mogą chędożyć Saksończycy. Szwedzi tak was nie wyrżnęli, jak wyrżną was Saksończycy do diabła, aż was kukle będą świerzbiały. Z bólu. To jest dramat. To jest dramat do diabła, że w tym kraju niezdatnym dla prawego obywatela do życia, w tym kraju, w którym kurier polski, kurwa, nie były w stanie poinformować, że Jakub Ludwik Sobieski towarzyszył ojcu swemu w sławetnej odsieczy wiedeńskiej i bitwie pod Parkanami. Że te senackie bękarty, powtarzam, senackie bękarty, senackie bękarty uznały, że małżeństwo tego człowieka z najmajętniejszą Polką nie jest kwestią racji stanu Rzeczypospolitej, że to nie jest czymś wartym tego, by tego człowieka wprowadzić na tron Rzeczypospolitej. Będzie was Saksonia chędożyła w dupę, kurwa. Trykać tak, jak was Szwecja nie trykała, to dziecię błędne. Ten mały psi karakan, August śmieć, zniszczy was. Habsburgowie, Romanowowie, Hohenzollernowie będą wam do diabła słodki życia smak odbierały, wy kurwa chamy, złotowolnościowe polskie chamy. Ja mam to w kiepie do diabła, bo mnie stać na wszystko, będę żył kurwa tak. Wyemigruję jeszcze dzisiaj, już karoca czeka i będę się z was kurwa głupcy sobie dworował, żeście takie głupie są, tacy kurwa imbecyle, które to diabelstwo saksońskie wybrali. Nie na księcia Conti, nie na Jakuba Ludwika Sobieskiego, tylko na jakichś wygnańców Fryderyków Augustów, Niemców w dupę rąbanych do diabła. Na Szwabów, parszywców głosowali. Taką zaprawdę jest kurwa Rzeczpospolita obojga narodów. Przez taką świńską Rzeczpospolitą. Przez was kurwa, kutasy, tego kraju nie czeka ewolucja, bo jesteście garści srebrników niewarci i trzeba was machlerze chędożyć i na was zarabiać, bo jesteście konfederacją złotowolnościowych tłuków i kapcanów. Pojmujecie to? A wam, mili, którzyście na mnie wotowali, którzy wspomagali mnie, podziękować pragnę, bo to ułomek szlachetnych mężów, ułomek Polaków. To jest może 7, może 8 dziesiątek. Skrywaj tę szablę, bo ci ją skryję na amen.
Tak, tak. Tylko to się w tej psiej Rzeczpospolitej nadaje. Rzec wam w lica paskudne wreszcie wychamy, że jesteście małpami, że do diabła wasze parszywe weksle to jest wasz majestat! Wasza godność! Ziemię psie na Ukrainie i żydowski weksel to wy, kurwa, panowie bracia. Pal z wami! Nie warto było, do diabła. Nie warto było zrobić nic, co by się... A szkoda kurwa gadać, szkoda gardłować, naprawdę. Niech was, słuchajcie, ci, którzy się kurewnicy wotowali na Augusta, niech was szlak trafi. Garstki srebrników jesteście niewarci. Zwykłymi zdrajcami jesteście. Z Bogiem.